Siemano, siemano. Jeżeli kiedykolwiek będziecie w życiu w Sopocie, to nie idźcie, kurwa, do tego Sofitel Grandu, iż tam jest, kurwa, zarząd komunistów, socjalistów i ludzi, którzy po prostu nie szanują, kurwa, kapitalizmu, nie szanują, kurwa, pieniędzy i tak dalej, nie szanują, kurwa, ludzi. I tak na dobrą sprawę, tak szczerze mówiąc, ja powiedziałem tym penerom pierdolonym, kurwa, dwa, trzy razy, kurwa, powiedziałem, posłuchaj mnie, ty kurwa jebana. Ja de facto nie uczestniczę w tym świecie, co ty uznajesz życiem i tak dalej. Moje życie się dopiero zacznie, kurwa, po tym życiu. Ale faktycznie to, to gówno, co ty uznajesz życiem, to nie jest, kurwa, moim rajem i tak dalej. Wiesz, co chodzi? Także jak będziecie kiedykolwiek w Sopocie, idźcie zawsze do Sheratona, idźcie do normalnych, kurwa, międzynarodow-, do międzynarodowych firm. Nie chodźcie do tego typu hoteli, gdzie potem jest, a, bo tutaj ktoś y, zapalił papierosa, tutaj ktoś y, powiedział coś. Y, słuchajcie, ja, ja zapłaciłem wczoraj cztery tysiące złotych za dobę hotelową, nie? I plus kolację i tak dalej. Przychodzi jakiś, kurwa, y, jakiś idiota na liścia i tak dalej. I faktycznie po prostu nikogo nic nie interesowało. Serwis w Polsce jest taki, że po prostu jeden zakompleksiały drugiemu zakompleksiałemu mówi, że a, nie wolno, nie? A faktycznie na świecie to wygląda tak. Masz hajs? Wolno. Zawsze ci, co kurwa zapierdalają, chłopcy normalnie, dziewczyny normalne i tak dalej. Jak masz pieniądze, zapierdalaj, kurwa, i jest normalnie, człowieku. Nigdy nie daj siebie poniżać, kurwa, jakimś frajerom. To, że ona siedzi i ma jeszcze komunizm w głowie, to nie znaczy, że ty musisz uczestniczyć w tym gównie. I to jest dla wszystkich moich młodych, dla wszystkich moich, kurwa, riderów, dla wszystkich moich shooterów, dla wszystkich moich, kurwa, chłopaków, co kurwa napierdalają, kurwa, zapierdalają, kurwa, czy na sporcie, czy na walkach, czy kurwa w życiu. Nie dajcie sobie nigdy, kurwa, cwelom tego typu, kurwa, systemowcom pierdolonym wmówić, że jesteście nikim. Ja płacę, ja rządzę, ty kurwo. I tak to wygląda. Jeżeli wszystko jest w ramach zdrowego rozsądku ludzkiego, to mamy rację. A to wszystko inne, czy tam będziemy tam sobie, tutaj panie Sebastianie, bo to było bardzo problematyczne. Ja mówię, ty kurwa, ja nawet nie rozmawiałem. Mnie tam nawet nie było. Żebyście wiedzieli.